Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i miło mi Was przywitać na najbardziej obrzydliwym odcinku, a przynajmniej obrzydliwym dla nich, bo dzisiaj będą jeść takie jedzenie, które sprawi, że będzie chciało im się wymiotować, a osoba, która dotrze jako ostatnia i przetrwa wszystkie rundy i wygra po prostu ten konkurs, wygra trzy tysiące złotych. Także e, mam nadzieję, że jesteście gotowi na to, że dzisiaj wasze żołądki ucierpią.
Będą w ciężkim stanie na pewno.
Będą poturbowane.
Ucierpią, ale nie ucierpią aż tak bardzo, bo wszystkie produkty, które dostaną, będą jadalne, z tym, że będą tak poprzeplatane, że będą po prostu obrzydliwe, czyli będziemy łączyć rzeczy, których się po prostu na co dzień nie łączy, na przykład kiszonego ogórka z bitą śmietaną. Rozumiecie, o co chodzi?
A to jeszcze jest dobre, to jeszcze jest dobre, ale
A to jest
Stary, wiesz jaką mam wyobraźnię i wiesz co przygotowałem.
wiemy, że to będzie nie dobre. Ale ja wiem, co tam,
Ja mam nadzieję,
Ale przecież to
co tam może być.
że...
będzie takie chillowe jeszcze takie początki, ja bardziej się boję tej psiej karmy. Psia karma to, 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 to jest
No,
A
najgorsze, co może być.
stary, ja na sam zapach.
skąd wiedziałeś, że mam psią karmę?
To się można domyśleć, no.
Stary, na pewno
Ja mam...
A, a otóż się zdziwię, mam kocią.
No to to jeszcze gorzej, bo to śmierdzi.
Kamerzysta.
A ile tego teścia teraz tam?
O czym on gada?
Jestem załamany.
Dobra, w każdym razie e, wezmę Adama, pokażę mu co mamy, bo Adam e, wydaje mi się, że odpadnie no, w początkowych rundach, ale, e, ale po prostu...
Ja już mi się chce żygać. On jeszcze nic nie zjadł, już chce żygać, nie? No.
Ale on, on jest taki, że, że po prostu będzie mi w stanie tutaj pomóc, przy dobrą koordynację zrobiłem, także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania.
Jestem wybredny co do jedzenia. A ja nie chcę nic jeść, nie chcę tego. Nie.
A, i czerwony przycisk, jeżeli jesteście nowi na kanale, e, zostawcie tam na dole, żeby dołączyć do najszybciej rozwijającego kanału się w Polsce i żeby być z nami na bieżąco. Chodź Adamek, pokażę Ci, co mamy przygotowane. Pierwsza kombinacja to jest pasta z tuńczyka razem z biszkoptem. Także wydaje mi się, że to połączenie jest nawet całkiem...
To jest dobre połączenie, to. I wcale nie leży wszystko na ziemi.
Wiem, że wszystko leży na ziemi, ale ja pokazuję widzom, ja i wy i tak będziecie na to przygotowani, ale pokazuję widzom, co wam przygotowałem, jakie męczarnie wam przygotowałem, także...
Stary, jesteś tak nie umiesz, przecież to... Tak. I mi się to słyszeć jeszcze. Już tutaj tysiące zestawów, a tu jeszcze takie rzeczy nam...
Tak, musisz, musisz, musisz słyszeć, także, także wytrzymajcie troszeczkę, cichutko, pokażę widzom i zaczynamy waszą katorgę.
Nie. Nie.
A pokaż, jakim jesteś leszczem, że sam tego w ogóle nawet nie zjesz.
A jak ja mam to jeść? Jak montażysta by się chyba załamał, jakby musiał cenzurować moją twarz.
No, takie tłumaczenie właśnie.
Za każdym razem, jeżeli...
Jakbyś chciał, to byś zjadł.
Ale
Za każdym
Nie
to byś mu więcej
razem...
tłumacz się.
zapłacił, co to za problem?
Nie tłumacz się. Połączenia nie są takie złe. Połączenia nie są wcale takie złe. Jak ja tak patrzę, naprawdę, bo te połączenie na przykład jest w miarę okej, to jest spoko. Ja tak normalnie jadłem kiedyś, stary.
To jest, to jest normalne.
To jest fajne, no.
To wydaje mi się, że powinniśmy to zrobić w ten sposób.
Dobrze, dobrze, bo teraz sobie zjem kilka więcej. Ale tutaj, czekaj, się zaczyna już nie...
Dobra, to tutaj jest Nutella, w zasadzie podróba Nutelli z y, ogórkami, to ostrymi ogórkami, także no...
My jesteśmy Polakami, cebulakami i oszczędzamy.
No tak, wydaje mi się, że to nie... O, tutaj zrobimy specjalnie dla nich, specjalnie dla nich stworzymy rożka, pysznego rożka. Dobra, następna kombinacja, no tu już zaczyna robić się nieciekawie, hummus y, z konserwą. No w sumie dałbym radę to zjeść.
To ja jestem pewny, że jeżeli tu nie odpadnę, to odpadnę tu, bo ja tego nie zjem. Humusu nie, nie dam rady, nie dam rady, stary.
Humusu nie nienawidzisz?
Pożygałbym się od razu, sam zapach bym brzydziej.
No dobra, może jakoś przełkniesz. Miejmy nadzieję, że przełkniesz. Kolejna kombinacja, prażone krewetki i buraczki. To chyba powinniśmy przesunąć, mi się wydaje, bo złą kombinację ktoś mi tutaj zrobił, ktoś mi chyba poprzestawiał, wiesz? To powinno iść tutaj, tak mi się wydaje.
Prażynki krewetkowe? Też musi być ohydne.
Prażynki krewetkowe nie są wcale aż tak ohydne. Kolejna kombinacja, no to już zaczyna robić się naprawdę nieciekawie. Wodorosty, nie wiem co to jest, smalec i, i szprotki.
Smalec.
Kolejna kombinacja, uff, warzywko Przyprawa korzenna i krem z groszka. Tylko tego będziemy dawać dużo, nie? Żeby to było naprawdę obrzydliwe. Tutaj, e, nie wiem co to jest, to chyba to są suszone owoce, grzyby, szprotka, konserwa. No i tutaj karma dla psa, kajmak i dżem. Wydaje mi się, że możemy ostatnią rundę troszeczkę utrudnić. I przedostatnią.
Jak to dobrze zmieszamy, to oni nawet nie będą wiedzieli, że to jest karma dla psów.
Dlatego powinniśmy trochę utrudnić tą ostatnią rundę. Dobra, dodamy jeszcze troszeczkę rzeczy, bo wydaje mi się, że nie jest to wystarczająco obrzydliwe. Chcę to zrobić jeszcze bardziej obrzydliwe, także więcej kombinacji tutaj smakowych musi być, żeby naprawdę poczuli, co to jest zło. Żeby naprawdę ich żołądek bolał.
To jest karma dla kotów i to jest karma dla psów, to można połączyć.
Stary, to nie będzie różnicy. Runda pierwsza. Pasztet z błonnikiem.
Ja nawet Nawet kilka takich kanapek zjem.
Czas zacząć.
Ale to jest dosyć e, normalne. Ale nie trzeba jeść całej.
Wiesz, że to nie jest błonnik, tylko taki chlebek.
Dawaj kasę na stół i
Wiem, wiem, dlatego pierwsza runda ma być łatwa.
A to będzie takie Dobre to będzie, takie w miarę do przejścia.
Ale ten.
Co? Musicie zjeść to, co wam Wiolka przyrządzi. Przygotowane, życzę wam smacznego. Ten, kto zje, podnosi rękę. Wydaje mi się, że ta runda, ta runda nie będzie jakimś wyzwaniem dla was.
Problem. Każdy, każdy to zje, tak?
A obrzydliwe.
To jest dobre właśnie, fajne.
To jest smaczniejsze niż obiady Wiolki.
Serio?
Ja wiesz, że miałem taką myśl, ale nie chciałem tego mówić.
Nie.
Wiola, kiedy przestaniesz im gotować?
No chyba dzisiaj.
Ja kocham twoje obiady.
W sumie obiady Wiolki nie są aż takie złe. Jadłem gorsze.
Nie, ja miałem taką myśl po prostu, nie chciałem tego mówić. Nie ze względu, żeby
Ale spróbuj teraz jakiekolwiek zakupy zrobić.
Zjadłem i co?
Jakiekolwiek. Wszystko wyląduje w śmieciach.
Mam trzymać rękę, tak?
Ale powiedziałem, że twoje obiady nie są takie złe. Jadłem gorsze.
Ale oni nie będą jedli.
Ale że co, on ma niby iść na zakupy?
No już
On by nie wiedział, co kupić na obiad.
Ale
Za, za to wiem, co kupić do challenge'u, bo dzisiaj będziecie zżygać. Runda druga, biszkopt z pastą z tuńczyka, także...
Ja jadłem gorsze rzeczy.
Ja też jadłem gorsze rzeczy, także yy, wydaje mi się, że to, ta runda nie będzie dla was problemem.
Stary, mi się wydaje, wiesz, że ja się martwię, bo może jestem gruby, a mam złote podniebienie i gówna do
Z, z, złote podniebienie? To co ty jesz, stary? To cię... To ile ty zarabiasz, że cię stać?
Stary.
<laughs> Na, na takie dobre rzeczy cały czas.
Mi sponsorujesz codziennie wodę z lodowca.
Chwilą zjadłeś jakieś gówno o smaku kartofla.
<laughs> Runda druga, życzę smacznego, pasta z tuńczykiem. Wydaje mi się, że nie.
Za trzy tysiące gówno do buzi wsadzić.
Stary, to jest pasta, ja nie lubię ryby.
Ja, to, ja, Ja zatykam nos.
To jest złe, ale nie najgorsze.
Póki co to wsadzasz to do mordy za nic, więc...
Za szybko, dobra.
I jak, Adam?
Nie wiem, pomachałem na razie, stary.
Przesadzacie. No i jak?
Aj, płonie.
Jak?
Płonie?
Stary, ja jest jedno.
Ostre?
Nie, spoko.
O, czroby.
Jak deser. Słone to jest.
Czyli przeszło, tak? Jak oceniacie tą rundę? Jak oceniacie tą rundę?
Niedobra była. Bardzo niedobra.
Pomagałem się.
Słone strasznie.
Było bardzo niedobre. Nie sądziłem, że aż tak.
Takie słono-ostre to było.
No to było takie...
Ze słodkim biszkoptem.
Ty, Rafał, ty coś wydymał chyba konkurencja.
Ani to, ani słodkie, ani
Ale to Wiola, bo spadło.
O,
Ja rozumiem, jakbyś kupił jeszcze naprawdę jakieś dobre biszkopty, ale te biszkopty były naprawdę...
Cofnąłem niestety nagranie i zauważyłem, dobrze, że to cofnąłem. Wiecie, że Push Barber to wypluł, ja nie wiem, czy nie zwróciliście na to uwagi?
Ja zwróciłem,
Znaczy ja widziałem, ale nie chciałem konfić, nie chciałem konfić. Nie, no.
Nie chcieliście konfić, tak? Ale wiecie, że w tym momencie, jeżeli nie będziecie kon konfić, to...
Wzrokiem sygnał.
No stracimy trzy tysiące.
Dałem ci sygnał wzrokowy, ty nie widziałeś?
Dobrze, to ja bardzo chętnie będę zaczyna- będę zaczynać konflikt.
Widzowie,
Dobra, idę, Push Barber, przykro mi, no niestety odpadasz.
E...
To było okropne.
Stary, ale oszukałeś, perfidnie oszukałeś, stary.
Ja mam, ja w ogóle nienawidzę ryb, ja mam obrzydzenie, ja nigdy w życiu nie jem ryb.
No dobra, ale stary, to mówi się odpadam z rundy i tyle, i do widzenia.
No ale stary, no chciałem wy... chciałem...
Chciałeś wygrać kasę, no ja rozumiem, każdy...
Czemu udawałeś, że żygasz, jak tego nie połknąłeś?
Dobrze, Adam, zapraszam ciebie na miejsce Pusha.
Faktycznie żygałem.
Faktycznie żygałeś?
Tak, to jest okropne.
Stary, przykro mi, ale następnym razem nie oszukuj. Po prostu jeżeli jesteś w czymś słaby, to po prostu przyjmij to na klatę.
ale W następnym challenge'u wygram.
Tak, jak będzie tak, z jedzeniem.
Czyli jak na razie ta runda nie wydała wam się jakaś mocna. To jest dopiero druga runda, Push już odpadł. Wydaje mi się trochę to żenujące, no ale dobra.
dawaj następne, bo ja tu nie będę siedział nie wiadomo ile.
Runda trzecia, prażynki krewetkowe i e, krem z buraków.
O nie, te prażynki są obrzydliwe same w sobie.
A to jest pyszne, ale to...
Wydaje mi się, że ta runda nie będzie jakaś mega ciężka, także powinni to przejść bez problemu. Jeżeli są słabiakami, no to odpadną oczywiście, ale ja na razie bez problemu tę rundę bym zrobił. Sam jem z nimi po prostu te rzeczy. Sam jem te rzeczy, żeby sprawdzić, czy, czy po prostu to jest jakieś mega trudne, czy nie jest trudne. Jak na razie wydaje mi się, że naprawdę łatwe kombinacje przygotowałem. Na dole leży coś naprawdę tragicznego.
Nie ufajcie, bo tak nie jest, wcale tak nie jest.
Jest!
Ohydne to jest, to jest okropne.
Jest, jest dobre.
Jak dobre to jest, prażynki krewetkowe jakieś?
Dobre.
Dobre.
Mhm.
Ale na przestrzeni tego, co będzie potem. To
Tak, o tym mówię, o tym mówię. Na przestrzeni tego, co będzie potem, to jest bardzo dobre. Wiolka, ile ty tego już przypaliłaś? Wiolka, to się robi krócej. To musisz wyciągać od razu, Wiolka. Jak to się robi, i to się w pełnym oleju Wiolka robi.
Ale nie mam nic oleju. Mam Ale nie pozwoliłeś mi więcej.
Wiolka, to już musisz wyciągnąć. Ale musisz to już wyciągnąć. Wiolka!
No jeszcze dłużej.
Wiolka!
Będziesz mi się wtrącał? Będziesz mi się jeszcze wtrącał.
Ale zobacz, co się dzieje z tym, Wiolka, no przecież to jest zjarane.
Jeszcze nie.
Wy to będziecie jeść?
Oni to będą jeść, przecież to ma być obrzydliwe, tak?
No ale Wiolka, no bez jaj. Będzie się obrzydliwe, to jest obrzydliwe, stary.
A to jest czarne całe. Ja czarne nie będziemy wcinać.
To się robi dziesięć sekund było napisane. I w głębokim oleju, nie na patelni.
Wiesz co, wcześniej nigdy tego nie robiłam. trzydzieści cztery mi się spaliło, ale już mi się udały. Te osiem mi się udało.
siedem się udało? siedem A trzydzieści cztery spaliłaś.
To nigdy tego nie robiłam.
To znaczy
trzydzieści cztery spaliłaś, osiem się udało.
No.
Okej.
Ale bądź ze, bądź ze mnie dumny, powiedz, że jesteś dumny.
A odsączyłaś to na ręczniku z oleju?
Dobra, no to no po prostu z łyżeczką musicie zjeść. W sensie...
To jabłno ci to...
Nie, musisz razem. Razem to na tym to polega.
Raz w życiu coś takiego naprawdę.
Że tak o?
Dobra, smacznego życzę.
Że kłaść to na to i do buzi, tak? Tak o, tak? I do buzi.
A to jest gorące, Wiola?
A, a, już, już rozumiem. To bardziej do jaszczura by pasowało.
I to jest, wiesz, to jest taki marynarz, który nie boi się Morza Czerwonego.
To wkładaj go. Ale nie, musisz go włożyć na ten, to musicie razem zjeść.
To muszę razem zjeść?
Tak, razem, stary. To nie, nie osobno.
No, ale nie, no to wsadzę do buzi sobie najpierw.
Nie, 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 na łyżeczkę. Nie, na łyżeczkę.
Smakowało, było To nie jest w ogóle krem.
Ale te buraki okropne są. To nie jest krem, to jest takie...
Nie oszukuj!
A ja trafiłem
Proszę na niego kamerę, dopóki on tego nie zrobi, bo on próbuje to oszukiwać.
A, bo-
On tylko
Ja nigdy w życiu nie oszukuję. Jestem sportowcem, nie oszukuję.
Oszukujesz.
No dobra, to możesz też tak zrobić, ale nie możesz ci skapnąć.
No, ale i tak ma skapnięte, więc...
Nie, tamto, tamto Wiola przelała. Wiola przelała.
Nie, sam sobie
Dobra, smacznego.
Dobra, Wiola, niby ci tam parę słoik, ale moje akurat było twarde.
I jak? Uj, Adam, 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 Adam.
To mogę?
Serio aż tak?
Połykaj.
Nie mogę właśnie połknąć.
Przesadzasz, przesadzasz.
To, to jest dopiero trzecia runda?
Ja się najbardziej stresowałem, a jakoś na razie mi najlepiej idzie.
Na razie były dobre rzeczy, tak mi się wydaje, więc ja nie rozumiem, dlaczego tak się z wami dzieje. Zjadłeś?
Z tymi burakami było lepsze niż bez.
Aż, aż połknie, trzymaj na niego kamerę.
Jak przełknie, to kończymy z tym.
Jeszcze
A te, te, te buraki mają chociaż termin? Miały czy nie?
A, czyli po terminie.
No jeszcze.
Adam, no dawaj, dawaj.
Ale co? To chyba może przez coś innego nie możesz przełknąć. Może coś innego wcześniej robiłeś.
No właśnie, może coś innego wcześniej robiłeś. Może za blisko jaszczur było obok ciebie, stary.
Nie skomentuję tego, ale patrz.
Przełknął.
Przełknąłem. Żeby ci odpowiedzieć.
Okej, kolejna runda ogórek konserwowy czy tam kiszony z nutellą, ale raczej podróbą. Także jak, co sądzicie?
Jak już robicie, to mogłeś normalną kupić.
Tak, niestety.
Ale właśnie o to chodziło, ma być obrzydliwe.
ale Nie, ale to nie jest takie straszne, uważam.
Może okaże się, że ona jest
Jak już nam dajesz takie dobre...
Ale wie, wie, wiecie, co jest najlepsze? Wiecie, co jest bardziej obrzydliwe w tym wszystkim?
Bo każdy to zje.
Ale to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że Push Barber żart to paluchami. Także smacznego. Także sma... Smacznego. No i jak to wygląda?
Fajnie, chciałbyś i leci samolocik, kamuś leci.
Chyba ogór wszedł nie w tą... A, no.
Ja odgryzę pół i potem cały.
Ogór z czekoladą, no stary.
Dobre to będzie.
No ja wiem, że dobre, ty takie rzeczy lubisz, Adam.
Skojarzenia.
Kobiety lubią jeść podczas okresu, czy tam ciąży, takie rzeczy, nie?
Ryjesz mi banie.
No, wiadomo dlaczego. Dobra, to cóż. Trzy, cztery, smacznego.
Za dużo wyobrażam, dlatego nie mogę tego zjeść.
Smacznego.
No myślałem na pół, no bo za duży był. Ale nie wiem, czekaj.
Gościu, to jest zajebiste.
Smakuje?
O, a można mi chusteczkę przynieść?
Adam, Adam chyba jest najbardziej wyczulony. Wiesz, on tymi tak się podrapał najpierw po dupie.
Się podrapał.
No i potem włożył.
Obiecujesz?
Ob obiecuję, piąteczka, no.
Prosiłem, żeby on się podrapał, bo tyle Nutella ma zwiększony smak.
Wtedy bardziej intensywny, tak?
Tak.
I przebija i nie czujesz smaku ogórka.
Tak, czuję bardziej czekoladę samą.
<laughs> Nie dziwię się.
Najlepsze jest to, bo on dodaje jeszcze dodatkowo orzechy. Je, jego czekolada jest orzechowa.
Nie, e, rodzynki, stary. Ro rodzynki. Rodzyneczki.
A ja jeszcze miałem, ja jeszcze miałem tego włosa dodatkowo takiego, nie wiem skąd, ale...
I pospolite. Kolejna runda, czyli pasztet w proszku. No, oczywiście z bitą śmietaną, żeby dostarczyć wam masy wrażeń.
A kto ubijał?
Kto ubijał loda?
Bitą śmietanę.
Bitą... No, a kto mógł ubijać?
Dobra, wszystko wiadomo.
Ja sobie tak o zrobię elegancko, żeby nie...
Ale mam nadzieję, że lodzik będzie smakować. Ciepłe lody też są spoko, nie?
Ale z pasztetem? No dobra, ty. Ale to, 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 to bita śmietana trochę nie pasuje.
Proszę mi otworzyć, proszę.
Tu masz prawdziwego mężczyznę.
No tak, zapomniałam.
Wiesz ile tu jest? trzydzieści osiem.
Raczej bym obstawiał z dwadzieścia dwa.
trzydzieści osiem, trzydzieści osiem.
Okej, ale pasztecik, ale pięknie pachnie takim, o Jezu, jakaś skóra, kości, e, wątroba, może nawet włosy w tym pasztecie.
Stary, poczuj to, poczuj to, poczuj tego lodzika.
Oby nie była tam twoja głupota, bo by zabolało.
Wsadzę ci tego loda do buzi, rozumiesz tego?
Mhm.
Albo o, można by cię w każdej chwili rzucić lodem.
Żebyś ty kamuś mi zrobił loda.
Ja mam ci zrobić loda.
Prywatnego takiego, żeby
Bo Wiola słabo robi lody.
Tak, bita śmietana.
Ale nie wolisz, żeby ci kuzynka zrobiła?
Nie, Wiola słabo robi loda, dlatego chciałbym, żebyś ty przygotował. Zrobisz dla mnie?
No
Ja myślę, że... Aha, czyli wiesz, że słabo, słabo robi loda.
Właśnie widzę, jak robi, dlatego
No właśnie, właśnie widzę, że słabo robi tego loda.
Odwalcie się!
Okej, smacznego, lodzik, mam nadzieję, że będzie wam smakować. Z pasztecikiem, chyba nie będzie tak najgorzej. Adam, co się tak zastanawiasz?
Ja nie wiem, jak się zabrać do tego loda, stary.
Nie wiesz, jak się zabrać? To na najlepsze na deser powinieneś zostawić. Aż, aż tak niedobrze?
No jak dokopujesz się... Jak...
Do pasztetu?
Liżesz tą bitą śmietanę, a czujesz mięso. Ty.
To nic się nie zmienia, stary.
Jak dziewczyny się czuję.
Stary, nic się nie zmienia.
Stary, ja nie dam rady.
Co ci spadło?
Konsystencja tego y, tej bitej śmietany i pasztetu mnie tak obrzydza, że ja nie mogę przyjąć tego w ogóle do swojej wiadomości, żeby to zjeść.
Dobra, i jak, Karzełek? Kusisz się czy się nie skusisz? Bo tutaj twardziele wyjadają, nie?
Ale nie, jest git, kurna, ty. Kolego.
Stary, nazwę cię od dzisiaj pogromcą każdego loda, nie? Naprawdę.
Prezesa dostanę chociaż.
Piąteczka, piąteczka.
Dziękuję.
Czyli co, Adam? Nie gratuluję, bo nie ma czego.
Ale ja będę tutaj z wami, będę was bardzo wspierał.
Możesz stanąć za kamerą, możesz stanąć za kamerą jako lo loża szyderców i, i jechać, bo do tego się nadajesz.
Loża szyderców, to ja może będę gdzieś na boku sobie usiądę, o tutaj koło Wioli, bo Wiola lubi jak z niej.
O kurwa!
A mogę zjeść jego loda i on nie odpadnie?
Nie.
Nie, szkoda.
A sobie zjadł dwa.
Jezu!
Lubisz lody.
No dobra, jak Karzełek ci idzie?
Co?
Jak ci idzie?
Gównianie mi idzie.
Czyli co, odpadasz?
To je niedobre.
To, to je niedobre.
To jest jeszcze lepiej tak chyba. To jest jeszcze spoko. To najgorsze
Mordo, ty jesz pasztet z bitą śmietaną w rożku i ty mi mówisz, że to jest spoko?
Ale nie, ta bita śmietana była najgorsza, a tak to jest git.
Oni mają kubki smakowe zepsute.
Nie, właśnie.
No dobra, może oni nie, ale...
Powinniście to docenić, że się staram, tak?
ale oni tak. Oni mają.
Bo
Ten to zjadł, to ze smakiem, nie?
Przecież tam było mięso i wafelki, no co?
I kości.
Dla niego to jest normalne.
Dobra, Wielka, mogłabyś się przesiąść na tutaj? Proszę.
A może się zamienić, bo będzie miała no bo ja wtedy...
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja będę pomagał tutaj.
Jasiu, przesiądź się.
Nie, ja pomogę.
E, jak Karzełek, bo tylko na ciebie tak naprawdę czekamy, jemu został tylko tak naprawdę y, sam wafelek.
To nie, ja nie będę na ciebie tyle czekał, bo ja, na mnie to bardzo mocno działa.
Nie bądź lamus, nie bądź lamus i zjedz to.
Na mnie to bardzo działa.
Przełam się.
Co ja z tego
Ale ja to robię, Ja to jem.
Możesz nie dać rady tego zjeść.
Co ja z tego będę miał?
Trzy koła.
Z tego.
Jeżeli wygrasz.
To, żeby mieć trzy koła, to muszę mieć to, y, muszę, musiałbym zjeść jeszcze inne różne rzeczy.
Chociaż nie wyjdziesz na, chociaż nie wyjdziesz na lamusa, jak to zjesz.
A co, jak nie
No to wyjdziesz na lamusa, bo to nie jest jakieś mega mocne zestawienie.
Jak nie chce, niech nie je. Będę miał I większe prawdopodobieństwo na wygraną.
Zje, zje. Nie bądź...
No weź to na raz, czego wiesz to.
Zje. Da radę.
To na raz, czego tylko wiesz, no łykasz i leci, ty.
Stary, ja nie wiem, czy, ma, czy on ma odległość ode mnie, żeby na mnie nie zwymiotować.
Łyka, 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 jak pelikan.
Ja nie wiem, czy on bezpiecznie siedzi.
Nie no, ja ci mówię, że ja od razu się odwracam w prawą stronę. Od razu z bomby.
Ale nie możesz tak robić! Tak nie, nie, tak nie da rady.
No mówię, że połknie na raz.
A zeżre, zeżre, zje? Zje czy nie?
Maciek!
Zje! Maciek! Maciek, dawaj! Dawaj, dawaj! Dawaj, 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 przełkniesz!
Może skończ
Wiedzowa jak to widzę,
Robię to strzelił.
On się zżygał, stary.
Ja nie dam rady wytrzymać jako szyderców nawet.
Mówiłem ci? Mówiłem. Miałem rację.
Nie dam rady, stary. Patrzeć na to nawet.
I tego wiedziałem, że to się tak
To by też się niedobrze zrobiło, co?
Strasznie żygać się chce.
Z, masz ten, oczy szklane.
Ja Ja to zjadłem i mi jest niedobrze, a co dopiero Karzełek próbuje i nie daje rady.
Ale ja tego nie wymuszam.
Że zaczyna pachnieć gównem jeszcze.
Wiolka, gdzie pies? Szparagi z y, konserwą i humusem.
Ja szparagi bardzo lubię.
Smacznego, smacznego, życzę smacznego.
Czekaj, bo gryzę tego szparaga trochę, bo za duży jest.
Co, Wielko, odpadasz?
Macie jeszcze
Wiola, dasz radę, no dawaj, no. Chodź, ja cię nakarmię.
Zjadłeś?
Nie, poczekaj, ja Wiola nakarmię, Wiola da radę.
Co jest?
Wiola, Wiola nawet nie spróbowałaś?
I co, odpadasz? Zjadłeś?
A jak?
Dredziarz, szparaga, proszę, proszę nałożyć szparaga na...
Jeszcze gładko poszło.
Do, dobrze?
No, było dobre.
Posmakowało?
No poczekajcie na mnie, no chłopaki, no nie bądźcie tacy.
Dla, niego, dla niego i dla niego to jest nic, nie? Oni to się tylko najedzą i jeszcze zarobią.
No. Dla nich, nie? To są obrzydliwce.
A sam mówił, że wszystko byś zjadł, to o czym my gadamy.
Zjadłbym.
No właśnie, no to ty nie jesteś obrzydliwcem.
No właśnie, jest.
Obrzydliwcu ty.
Ale ja nie robię tego ze smakiem, a wy to robicie ze smakiem, taka jest różnica między nami.
Za kasę, a ty ją wydajesz.
Darmowe jedzenie jeszcze.
Dawaj.
Bo nie żygaj.
Dredziarz, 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 dredziarz.
Spokojnie, tak? Spokojnie.
Trzy koła na stół i zaczynamy.
Mam czas, tak? Ktoś mnie pośpieszy?
Nie.
No.
Zaliczone chyba.
No zaliczone.
No jest.
Już lecę przygotować kolejne.
W tej rundzie zaczyna się już hardcore. Przyprawa korzenna, marynowany czosnek, krem gro z groszka oraz sardyneczka.
Co to jest korzenne? Co? Co to pierwsze jest? Korzenne, co?
Przyprawa korzenna.
Co to jest?
Nie wiem, stary, nie wiem. Yy, wyglądało na
Pierwsze słyszę.
To w ogóle można
obrzydliwe.
A to nie jest do pieczenia ciast?
Ej, ale tego nie można tak.
To jest chyba Do ciasta.
Nie można. To nie, to nie chodzi, że to jest obrzydliwe, to jest bez sensu. To i tak nie ma jakiegoś wygórowanego smaku, to jest po prostu niejadalne. Tak o, dla człowieka.
Jest jadalne.
No jak?
No zamień to na te warzywko. Zamień na te warzywko.
Co tam jest?
Bo to chyba się nie można tego jeść.
Dobrze, daj, daj, przy, zamień, zamień się na warzywko, no. Macie.
To jest nie-
Macie jeszcze gorzej niż mieliście.
A jakie warzywko to jest?
To nie jest przyprawa do zup?
Niedobre.
To wegeta?
No to jest wegeta, no.
Wegeta.
Tylko podróba wegety.
Stary, to jest...
Tańsza wersja wegeta.
Jaszczur to dodaje do wszystkiego, do wszystkiego, co się da.
Ale tutaj macie doktora Edgara, stary.
Okej, kolejna runda. E, możemy zaczynać? Możecie zaczynać?
Nie, nie możemy zaczynać.
Nie.
Nie chcemy zaczynać.
Ja nie chcę tego.
Nikt tego nie chce.
Ty, a tu jest mięso.
Ja chcę, już mogę?
Jest.
Wytłumaczyłeś widzom, co to jest.
Ryba, tak?
Tak, tak, tak.
Oni już wiedzą, tak.
Tak, smacznego.
Na łyżce to już źle wygląda.
A smacznego, chłopaki.
Dziękujemy.
Powodzenia.
Jak to jaszczur?
Dobra.
Jaszczur zjadł bez problemu. No dawajcie, dawajcie, bo mam, zaraz karta mi się kończy.
Ale on tam powyciągał.
Dawajcie, bo karta mi się kończy. Pamięci, dawajcie, serio.
Ej, tak się zdziwiłem, bo biorę do buzi, jest dobre, a potem rozgryzam ten czosnek tak dziwnie, bo wszystko.
Nie. Nie. Ja dziękuję.
Odpadasz, stary?
Odpadam.
Serio?
No, nie, nienawidzę tych ryby z puszek, przecież to Jezu, to wygląda jakby z jakiejś wojny światowej było. Ja tu patrzę, fuj, nie chcę.
Zjadłeś? Aha. Nic ci nie spadło? Troszeczkę groszku ci spadło, musisz do, dojeść. I jak, dredziarz? Aż tak? Dobra, karta mi padła, wracamy.
Taki przygotowany jesteś i przedłużasz, przedłużasz te męki.
Dobra, to spróbuję, ale- Jak przebełta to, to albo trener, albo...
Spróbujesz? No dobra, dojedz to, co tam masz do, jedze- do, do, do jedzenia.
Dobrze.
Ale ja na raz to chyba łyknę, co?
No to dawajcie, no dawaj, smacznego.
Ty może zostać, co? Na talerzu.
Jak to?
Ale mu wygięło japę.
Yeah.
Przestanie.
Przestań, weź karzełka stąd, bo denerwuje tylko i przeszkadza.
Dziecko, chodź do łóżka, już pora spania. Dobranockę ci włączę. Dobranockę ci włączę. Do góry! Do góry!
I jak?
Nie, jest tragiczne to, ale nie wiem, czy się boję, co będzie kolejne, bo już widzę, że coraz gorzej jest. Ale ty tak ostro zżarłeś to?
No, a jak?
Tak nic, jak nic, nic się skrzywiło?
Nie, nie ma co, nie ma co tu nagrywać, naprawdę nie ma co nagrywać.
To takie brązowe, co to jest?
Takie brązowe?
Kupa.
Y, to jest, no nie, nie chcę ci mówić, co to jest, ale...
Nie no mów, co to było?
I co to było? To, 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 bo widzę, że jest mięso, ryba, owoc.
A to brązowe co to było?
Nie wiem, stary. Chyba jakiś pasztet, ale nie jestem pewny.
Wiola, co to było te brązowe?
Czarny pasztet, tak? Czarny pasztet.
Dobra.
Co to było te brązowe?
Okej.
Co jesteś sztuczki?
Ty odpadłeś? Odpadłeś? Nie, ja właśnie tutaj...
Dobra, smacznego!
A to wygląda nawet dobrze.
A tam jest coś nie wiadomo co na dole, brązowe.
Mm, połącz zęby idzie.
A to ma pestkę!
Ej, ale wypadło ci coś.
Stary, nie możesz tak robić.
A to ma pestkę?
Wypadło ci coś.
Ale tu pestka jest!
Mhm.
Pestka?
No.
No to weźcie, przegryźcie tak, żeby nie zjeść pestki. Wyciągnijcie tylko pestkę.
Nie no, pestkę też powinni zjeść.
Aha, jeszcze dodatkowe utrudnienia.
Patrz.
Pestkę też powinni zjeść.
Dobra, widzisz?
No to dobra, no i patrz, no ale zjadł.
Fu! Fu! Nie!
Odpadasz?
Odpadam.
O ja, to jest niemożliwe.
Słabiak.
Ale...
Myślałem, że oni wytrwają do końca i to będzie finał.
Ale weź, jak już chcecie tak pluć i tak żygać, to, to idźcie już żygać tam.
Le, le, le.
A ty to zjesz?
Jeden ryb przepłukać.
Le.
Oszczędźcie ten widok widzom.
Zabieraj talerz, Dżugan.
To już brzydko wygląda.
Dobrze, zaraz to zrobimy, tylko musisz to zjeść.
Ale ja się boję.
Dobra, Dredziarz, zostałeś ostatni, przedłużasz, specjalnie przedłużasz, chcesz skończyć szybciej film, a przedłużasz.
Ale ja się boję.
Dla mnie było nic niedobrego.
Dawaj, drzeć.
Serio, dobre jest. Tylko pestkę uważaj, bo ugryziesz pestkę i będziesz tak miał dziwnie.
Dobra, weź.
I ogon se urwij. Po co ci ten ogon?
Z ogonkiem lepiej.
Dredziarz, nie przedłużaj, e, smacznego, to nie będzie aż takie złe, jak ci się wydaje.
On tak zawsze robi, to jest jego technika.
Bo powiem ci tak, ta śliwka zagłusza smak tej ryby i nie jest takie, nie jest takie, tak mi się
Trzymać tak ręce.
Bo tylko ją czuję, bo jest twarda i dlatego...
wydaje.
Dobra, nie, nie przedłużajmy.
Nie, jak patrzę na niego, znowu mi się chce żygać.
Nie, to nie jest chyba takie tragiczne. Tak mi się wydaje. Nie, nie rozumiem, dlaczego odpadłeś.
Co z tobą jest nie tak? Tu, tu totalnie nie było nic niedobrego.
Ale tak podeszło pod gardło, że już miałem, że puszczę takiego bełta na środek stołu.
Bo on... On ma na odwrót, jak coś jest dobrego, to on wtedy nie może tego zjeść.
I co, dredziarz? Jak w skali jeden do dziesięciu, na ile byś to ocenił?
Ja mi smakowało, ja bym sobie tak jadł normalnie.
W skali złego jedzenia.
Tak, z skali złego jedzenia. Czwórkę?
Jak na złe jedzenie, to daję sześć. Jak na złe jedzenie, bo jadłem gorsze rzeczy na filmach
Lej.
Tak?
i to jest jeszcze takie, okej.
Kolejna runda. Majonez, kajmak, wodorosty, kapary oraz ananas. Także tu już
Ja nie wiem, co ja tu jeszcze robię.
Co to są kapary?
zaczyna się ostro.
Co to kapary?
Kapary?
Jaki to ma smak?
Nie wiem, co to są kapary. Jakieś yy, wa warzywo chyba.
Czemu takie malutkie? Kto takie słoiki kupuje do jedzenia małe? Przecież to jest na łyka, cały słoik. Jaki to ma sens?
Może dla ciebie, stary.
Stary, to jest... Patrz, całe do buzi wchodzi.
Ja nie wiem, co, czemu ja jeszcze siedzę przy tym stole.
Ale one są bardzo... Ale one są bardzo
Możesz już nakładać?
Czemu ja jeszcze tu siedzę?
Możesz już nakładać, czy co? Na co czekamy?
Nakładaj to!
Och, ten zapach, nie wiem, czy się uda.
Ale już mnie plecy bolą, siedziałem przy tym stole z garbieniem.
No dobra, cóż, życzę wam smacznego. To już jest na, naprawdę mega, mega trudne połączenie. Naprawdę zjadłem same te, te, te wodorosty, już mi się nie robi niedobrze, więc współczuję wam, współczuję wam.
Nie chcę tego, nie chcę.
Możemy już?
Możecie, zacznijmy.
Jak zjem, to zjem, jak nie zjem, to nie zjem.
Co tak chrupie tam? Te wodorosty?
Nie wiem, wierzcie we mnie, wierzcie we mnie.
Jak?
Mhm.
No, dojedz do końca.
Nie pośpieszajmy, tak? Tego się nie da pogryźć tych wodorostów, nie cholery.
Da się, da się, tylko musisz rozpuścić w buzi tak jakbyś... Mm, niech one się nasączą, tak, wiesz.
A co to jest to?
I co?
Ja jakąś skórę dostałem.
Ale tych wodorostów się nie da zjeść.
Tego się nie da pogryźć tych
Weź to, to wtedy i wtedy to się nam nas, nas, nasączy. Z ananasem. No weź, dredziarz. I jak?
Dalej źle, bardzo źle.
Nie, to mi to smakowało.
Smakowało ci, tak?
Tylko Ciężko pogryźć te wodorosty, ale smaku było git.
Tobie chyba wszystko smakuje, stary. No dobrze, zapraszam do kolejnej rundy. Dopiero się zorientowałem, że to jest ostatnia runda, czyli jeżeli wygracie wszyscy, to dzielicie się po prostu nagrodą.
Jak się dzielimy?
No chyba szalałeś.
No, oczywiście, że tak.
Trzy koła! To ty dajesz
Jesteś, jesteście niepoważni.
No chyba sobie jaja robisz, mieliśmy wygrać trzy koła.
Wygrany, wygrywa trzy koła. Ten, kto wygra, ale nie będzie zwycięzcy, chyba że chcecie kolejną rundę i chcecie się wyeliminować.
Widzisz, jak my cierpimy?
Dobrze, ja zrobię wam kolejną rundę w takim razie. Jeżeli ktoś z was przetrwa i nie chcecie podzielić się nagrodą, to zrobimy kolejną rundę, żeby wyłonić zwycięzcę.
Ale to nie stać się, żeby da wydać dziewięć
Nie chcę po prostu wydawać dziewięciu koła.
Aha.
Dobra, to daj, daj jakoś...
Jeżeli przetrwacie tą rundę, wygrywacie po tysiąc.
To- dobra, to daj każdemu po dwa.
Nie, po tysiąc pięćset dam, jeżeli przetrwacie rundę.
Każdemu po
Bonus, bonus pięćset złotych.
Okej, Ale na kamerze.
Na kamerze.
Dobrze. Stary, spróbowałem to i to tak na palcu miałem tylko i chcę się wymiotować.
Ale weź tu nas nie obrzydzaj, tak? Bo co, bo stracisz kasę?
Co to jest?
Dobra, ale posyp, posyp im to dla ozdoby, Wioleczka. O Jezu, jak pięknie posypane małże yy, z tym, uuu, są pso, yy, dla psa karma i dżemik. Mm, mm, mm.
Syp te kole.
Dobra, ostatnia runda. Jak się przygotujecie już mentalnie, to powiedzcie, żebym włączył kamerę i zaczynamy. Okej, gotowi? Ten już ruszył, zjadł. Mam nadzieję, że zje.
On to je bez jakiegokolwiek grymasu na twarzy.
Jak coś, to otwórzcie tam drzwi od czasu do łazienki, Maciek.
Dasz radę, Rafciu.
Wiem, że dam radę, ale wolę się uprzedzić, nie?
Ej, bez jaj, łatwe to jest jak nie.
Przestań, nie nagrywaj tego.
Dobra, daj pieniądze, koniec.
Dobra, teraz zjedliście, tak? Pytanie do was. Lecimy dalej, chcecie wyłonić prawdziwego zwycięzcę, czy dzielicie się kasą?
Nie,
Tak.
Ja nie chcę.
Nie chcemy wyłaniać Dwa na jeden, dwa na jeden, przeważony.
Dwóch do jednego. Dwa na jeden, ja nie chcę.
Teoretycznie było dziesięć rund, więc dwa na jeden przeważa. Dostajecie po tysiąc złotych. Jest trzech zwy...
tysiąc pięćset.
Jest, dobra, jest trzech zwycięzców. Jest trzech zwycięzców. Gratuluję wam, bo naprawdę to było obrzydliwe. Dredziarz się najbardziej cieszy, bo wiedziałeś, żebyś odpadł tutaj, bo to są twardych zawodników dostałeś. Ten wieśniak, on zje wszystko.
Tak, no.
Ten głodomor wszystko zje.
Ale dorównałem.
Śmietnik?
Śmietnik, jak śmietnik wszystko zjada.
Dobra, to jest śmietnik. Ja się cieszę, że ja dorównałem temu wysokiemu poziomu, bo to jest wysoki poziom.
<laughs> Poziomu, dokładnie. Chyba piodu.
Przepraszam, bo już,
<laughs>
Już mnie brzuch, już mnie brzuch boli, tak i głowa. Nie denerwuj mnie.
E, kasa, na stół!
Zaraz zostaniesz, spokojnie.
No, dostanie.
Dobra, to co? Kończysz, Karzełek, odcinek?
Dziękujemy bardzo za oglądanie. Jak chcecie więcej żygania, to zostawcie łapkę w górę.
Nie, nie chcemy.
Jak chce, chce,
A ktoś żygał? A ty żygałeś.
Ja dlatego mówię, żeby zostawili łapkę w górę.
Widzisz, Karzełek, ty jesteś słaby. Popatrz, popatrz na niego, to jest weteran.
widzom. Dziękuję bardzo za oglądanie. Było źle, niedobrze i nie chcecie widzieć tego drugi raz. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.